M dwa Films przedstawia. Istnieje taki wyjątkowy teatr lalek, w którym po opadnięciu kurtyny aktorzy grają dalej.
To co, kolejny udany występ?
Jest wśród nich Don, największy z marzycieli, który postanawia wyruszyć w świat.
Chcę być bohaterem chociaż raz. Potrzebuję coś zmienić, w końcu coś przeżyć.
Godzinę ci daję. No max dwie.
Typie, ty, ja cię widziałem. W teatrze na sznurkach. Mów mi D J Piesio Pies. Ja jestem Piesio, z ekipą gram. Tylko z całą ekipą to wiesz. Ciężko znaleźć kumatych, nie?
Możemy poszukać razem.
Borys Szyc, Mateusz Banasiuk, Julia Wieniawa.
Ty słyszałeś?
Wołanie o pomoc, czyli komuś dzieje się wielka krzywda, co mnie bardzo cieszy. Albowiem mam w końcu szansę, ażeby wykazać się jako bohater. Jazda! Raz, raz!
O, żeby tak odjechać, to jeszcze nie widziałem.
Dwójka przyjaciół i niezliczone przygody.
Gdzie reszta mów?
Porwali ich, no co ja mogłem, byłem sam.
To już nie jesteś!
Przyjaźń
Kiedy masz już dość przyjaciela,
to największa przygoda.
Ktoś wzywał? Świetnie, bo pomoc już w drodze!
Niech ta pomoc się pośpieszy!
Masz przyjaciela!
Chcesz być bohaterem?
Czekaj, a to pytanie z tych takich podchwytliwych, tak? Ty, dobra, jednak nie chcę.
Trzeba było mówić, jak pytałem.
Nierozłączni.
Mam załogę szopów, chłopów parę szarych, gdy mdli w takie dni masz wsparcie kumpli.
Wkrótce w kinach.